No, jestem właścicielem zakładu, nazywam się Kunicki Ryszard. Poniżej dziesięciu stopni się powinno zmieniać opony na zimowe.
Ile trwa wymiana kompletu opon?
Kompletu? To w zależności jakie są, czy aluminiowe, czy felgi, czy, czy żelazne felgi, ale w granicach piętnastu do dwudziestu minut.
Czy trzeba się
Komplet czterech sztuk.
Czy trzeba się zapisywać yy, na wymianę u państwa?
No niekoniecznie, u nas nie, nie, nie stosujemy tego i dajemy sobie świetnie radę, także nie ma kolejek dużo, tak jak pan widzi.